Kierowcy Euroformula Open, w tym Tymek Kucharczyk, któremu kibicujemy, właśnie wystartowali do okrążenia formującego. Czekamy na wyścig z niecierpliwością. Nie będziemy jakoś specjalnie maszerować teraz po torze. To nie jest wyścig długodystansowy, to dosyć krótki sprint. Zostaniemy sobie tutaj na tych tarasach, bo tutaj właśnie jest dość dobre miejsce z widokiem na podium, na które bardzo mocno liczymy. A po zakończeniu wyścigu spotkamy się z Tymkiem, porozmawiamy o tym, jak było podczas wyścigu i w ogóle o co w tej jego serii chodzi, dlaczego tam jeździ, jak wygląda jego samochód i jakie są plany na przyszłość. Ekipy podjeżdżają, żeby zająć sobie miejsca na starcie. Odliczamy ostatnie sekundy. Stoimy w super miejscu, bo tu właśnie są światła do startu. Tymek rusza z miejsca piątego. Czekamy na rozwój wydarzeń. Tymek na pierwszym okrążeniu zyskał już jedną pozycję, tylko jedna dzieli go od zdobycia miejsca na podium. Na wszelki wypadek zajmiemy sobie miejsce właśnie z dobrym widokiem na podium i będziemy obserwować sytuację do końca wyścigu. Jest! Woo! Tymek trzeci! Trzeci! Okej, jesteśmy w pogotowiu. Czekamy bezpośrednio nad podium. Nie było trudno zająć tutaj miejsca, ale no jest to trochę przykre. Jak widzicie, trybuny są puste. No, widzę tam dwójkę kibiców z polską flagą, którzy również kibicują Tymkowi. Jest to przykre, bo jest to naprawdę świetne wydarzenie. Można zobaczyć ten motorsport z bliska i to motorsport na wysokim poziomie. A mimo to no, jednak logistyka trochę kosztuje i ciężko jest się tutaj pofatygować. Okej, safety car zjeżdża z toru, więc teraz lider dyktuje tempo podjazdu pod ostatni zakręt i rozpoczynamy rywalizację po raz drugi. Trzymamy kciuki za solidne tempo Tymka do końca wyścigu i obronę pozycji. Dobra, mamy restart.
Mój telefon się ładuje, więc podglądaliśmy tutaj, co się dzieje i widzieliśmy, że Tymek dojechał na drugie miejsce, a w tym momencie już prowadzi. Tymek na pierwszym miejscu w ostatnim zakręcie. Wow! Gol! Do końca ostatniego okrążenia.
Tata, Tymek pierwszy.
Tymek pierwszy! Piona! A tutaj proszę na życzenie sceny zakulisowe z przygotowań pucharów, szampanów i pamiątkowych czapeczek dla triumfatorów tego wyścigu, który właśnie się tutaj odbywa. Aż to w ogóle fajnie, fajnie widać, jak ta cienka ścianka oddziela zaplecze, to czego nie widać na co dzień, od tego, co jest właśnie pokazywane w telewizji i w różnych stronach. Safety car właśnie zjechał. Tymek jest na drugim miejscu, więc to ostatnia szansa na objęcie prowadzenia, ale i tak jest dobrze. Do końca wyścigu końcóweczka, ostatniej minuty. Czekamy, czekamy. Podium w tle, szampany już przygotowane. Mamy nadzieję, że jeden z nich trafi do Tymka. Ale to się wszystko zmienia. Znowu prowadzimy. Co to za walka na ostatnim zakręcie? No! No! Drugie miejsce! Ach, co to było? Drugie miejsce na połowę długości samochodu. Ostra walka w ostatnim zakręcie. Słuchajcie, co tutaj się działo? Tymek kilkukrotnie obejmował prowadzenie, kilkukrotnie spadał na drugie miejsce i odzyskiwał tą pozycję. Właśnie teraz, wjeżdżając na linię mety i mijając flagę w szachownicę, był o pół długości samochodu za liderem wyścigu. Doszło między nimi chyba do drobnej kolizji na ostatnim zakręcie. Na pewno obu postawiło lekko bokiem. No, walka mega, mega, mega zacięta i zasłużone podium dla naszego. No niestety nie będzie Mazurka Dąbrowskiego, na którego tutaj czekaliśmy, ale nie ma to większego znaczenia. Tymek pokazał świetne tempo w pierwszym wyścigu. Jutro jest jeszcze jeden wyścig, więc szansa na to, żeby się pokazać i zdobyć to najwyższe trofeum, jeszcze nie przepadła. Czekamy teraz, zajęliśmy sobie super miejsce, czekamy przy samym podium na Tymka, a za chwilę idziemy do niego do garażu i porozmawiamy o samochodzie i o serii. A w międzyczasie widzimy to już powoli przygotowania do serii Freka. Marszale już z numerami startowymi ustawiają się na prostej. Tutaj członkowie zespołu dojeżdżają z takimi mobilnymi stanowiskami serwisowymi na aleję serwisową z oponami, dodatkowymi spoilerami. No dzieje się, dzieje się. Kierowcy, jak widzicie, już przygotowani przy podium, jeszcze wywiady z mediami, z podsumowaniem wyścigu i za chwilę rozdanie nagród. Jest.
Chodzi. Brawo, brawo Tymek. Patrząc na to, jak organizatorzy powiesili flagę, to można wnioskować, że Tymek reprezentuje dzisiaj barwy Monako. O, Tymek chyba nie ma ochoty na rozmowę. A z prostej startowej ekipy zostawiają już swoich zawodników i za chwilę rywalizacja we Freka. A my wracamy do garażu Olimp Racing i za chwilę szukać Tymka, żeby porozmawiać o wyścigu. Jak forma przed kwalifikacjami?
Forma jak forma. <laughs> Jest okej.
Ciekawy wyścig, dosyć długi dystans.
No, fajnie, fajnie. Coś innego.
No, z reguły ścigacie się na jakim dystansie?
70 minut.
To jest 3 godziny.
To jest 500 km. To jest około 3 godzin.
Jak macie podzielony czas w samochodzie? Porówno?
Około 30, 32 minut będzie jechał pierwszy stint Stanisław, ja będę jechał około 50.
Dobra. Powodzenia w kwalifikacjach. No, robi się piękna pogoda, zdecydowanie lepsze warunki do kwalifikacji niż mieliśmy podczas porannej sesji. Zawodnicy są już w samochodach, w zasadzie wszystkie ekipy wystawiły już swoje samochody przed garaże. Jak już wspomniałem, podczas tego weekendu mamy trochę inny format kwalifikacji i o wyniku i pozycji startowej decyduje uśredniony czas obu kierowców, którzy będą prowadzić samochód w jutrzejszym wyścigu na 500 km. W tym momencie w samochodzie tu mamy Krystiana Korzeniowskiego, za nami jest Karol Basz, obaj reprezentanci zespołu Olimp Racing. Podczas tego weekendu Olimp zdecydował się jeden samochód Ferrari zastąpić starym, dobrym i sprawdzonym Audi R8 GT3. Trzymamy kciuki, idziemy sobie zobaczyć na monitory, jak to będzie wyglądało na czasówkach.
Teraz na monitorach samochód numer 777 prowadzony przez Karola Basza, który w tym momencie jest na czele tabeli z wynikami z czasem 2:14.765. Ale widzę, że w drugim sektorze jest już 2,5 sekundy dodane, więc mechanicy zbierają się na wymianę opon i będzie jeszcze jedna próba. Tak jest, Karol zjeżdża do boksu. Ok, w tym momencie kończą się kwalifikacje. Na pierwszym miejscu Karol Basz w Audi numer 777. Super, wykręcił jako jedyny czas poniżej 2:14. Ponadto na drugim okrążeniu, po tym gdy wykręcił czas na P1, po dwóch sektorach miał 5 setnych straty do swojego najlepszego czasu. I tak mając przewagę 0,2 sekundy nad drugim zawodnikiem. Przekot. Krystian na 10. miejscu, całkiem solidnie. Zapowiada się jutro dobre ściganie.
Cœur, l'équipier d'Amaury Van est en 27e position, Christian Hoek, équipier de Philippe.
Tutaj taki lokalny śmietnik. Możemy się przyjrzeć, jak wygląda podłoga z bolidu i elementy boczne. No nie, no żartuję oczywiście, nie jest to żaden śmietnik, ale fajnie, fajnie jest mieć możliwość przyjrzeć się, jak skonstruowane są te elementy aerodynamiczne, no i elementy nadwozia właśnie tego samochodu i podwozia również.
Il va rejoindre la medical car, il n'a pas très loin aller par ailleurs faire un passage par le centre médical du circuit. Check de routine que nous vient de vérifier de lui dans la voiture médicale. Et donc procédure de safety car.
Za kimś to i ci nie praktycznie, więc.
Udało nam się dotrzeć, mi w sensie i Antkowi, do garażu BVM Racing, którego reprezentantem jest nasz zdolny junior, Tymek Kucharczyk.
Cześć wszystkim.
Po pierwsze, wielkie dzięki za emocje. <laughs> Ja wiem, chciałem ci zadać pytanie, czy biorąc pod uwagę, że masz taki weekend, w którym ścigasz się w jeden dzień, w następny, czy schodząc z podium oblany szampanem masz drugi komplet kombinezonu, czy musicie go wyprać i wysuszyć?
Zależy, ale na moje szczęście mam dwa komplety kombinezonów na ten weekend akurat mi przyszły.
Generalnie pytanie miało być stąd, że miałeś świetny wyścig. Startowałeś z piątego miejsca i mega się jarałem, bo co okrążenie, nie mając dostępu do transmisji na żywo, co okrążenie no, rotowałeś tam pozycję z drugim zawodnikiem, który finalnie wygrał, no i też był zdobywcą P1 w kwalifikacjach, ale z podium schodziłeś trochę nie w sosie.
No szczerze ciężko się dziwić, bo prowadziliśmy na ostatnim okrążeniu, a udało mi się wyprzedzić na P1. Temperatury silnika były trochę za wysokie, więc na prostej dosyć dużo traciłem. No i niestety nie udało się obronić tego pierwszego miejsca na tym ostatnim okrążeniu. No ale takie są wyścigi, a jutro jest nowy dzień, trzeba po prostu wykorzystać i wygrać.
No niestety. Ale kto widział, to widział. Tempo jest. Tempo jest zdecydowanie jedno z najlepszych, o ile nie, ja powiem, że najlepsze wśród wszystkich reprezentantów tej serii.
Tempo jest.
Ale przejdźmy w ogóle do samochodu, nie? Czym ty się tu w ogóle ścigasz? A, ciekawe, czy uda nam się coś teraz nagrać. Tutaj mamy fury.
Ścigam się autem Euroformula Open, czyli to jest najwyższa seria regionalna w Formule 3. Czyli dysponujemy najszybszymi autami F3 poza FIA Formułą 3. Tak naprawdę w tym roku na niektórych torach powinniśmy być szybsi nawet niż FIA F3, przez to, że jesteśmy dużo lżejsi.
Chwila przerwy. Dobra, wyszliśmy na chwilę z garażu, przez to, że odpalają tam silniki i nie da się porozmawiać na ten moment. Tutaj staniemy sobie tak może nie pod słońce. Kontynuując w sprawie samochodu. Mówisz, że samochód jest porównywalny tempem i osiągami do Formuły 3.
Tak.
A w kwestii, nie wiem, aerodynamiki i innej rzeczy?
Mamy więcej aero niż F3.
O, to jest ciekawe rozwiązanie.
Mamy więcej aero, mamy dużo mniej mocy, bo nasze silniki mają około 290 koni, coś takiego, gdzie Formuła 3 bodajże jest 400 chyba już, 380, więc różnica jest duża, ale jesteśmy dużo lżejsi, mamy więcej aero, więc performance auto jest naprawdę, naprawdę dobry.
380.
Tak naprawdę, jeśli chodzi o przygotowanie, to auto tego typu lepiej przygotowuje nawet pod F2 niż pod F3. No po prostu masz więcej aero. W F2 jest jeszcze więcej aero niż w F3 i
No. I to jest sztos. Jest jeden w ogóle szczegół, który warto wyjaśnić w kwestii twojej kariery, bo Tymek rywalizował poprzednie 2 lata w brytyjskiej F3.
tak.
W ogóle poprzedni sezon był mega solidny, 15 miejsc na podium, 4 wygrane i
Chyba 2, 11 albo 12, ja nie wiem, nawet, ale coś takiego.
kilkanaście. 4 wygrane na pewno i miałeś drugiego wicemistrza.
Tak. Tak.
Drugiego wicemistrza. No, solidny wynik. Tylko że to, co może być mylące, bo sprawdzałem sobie z ciekawości, no skoro brytyjska Formuła 3, to wasz kalendarz pokrywał się z kalendarzem FIA F3 na Silverstone i Spa.
Nie, Hungaroring. Silverstone.
A few moments later.
To chodzi mi o to, że w kalendarzu FIA F3 i w kalendarzu brytyjskiej Formuły 3
No. No typu my byliśmy na Spa, a oni byli na Silverstone, coś takiego, o to ci chodzi.
było Silverstone. Chodzi mi tylko o to, że można było porównać tempa kwalifikacyjne F3 i brytyjskiej Formuły 3.
Okej, w takim sensie. Dobra,
Rozumiesz? Tak, o to mi chodziło.
rozumiem, tak.
I właśnie zauważyłem, że są dosyć duże różnice. I dopiero potem doczytałem, że wasze samochody tak naprawdę nie są samochodami F3.
No to jest tak samo jak formuła regionalna, Eurocup 3 czy Euroformula Open. To jest coś pomiędzy F4 a F3.
No właśnie, ta nazwa była taka myląca.
Bo nie można, bo teoretycznie teraz żadna seria oprócz F3 nie może się nazywać F3, bo jest to zastrzeżone przez FIA.
Wydawało się, że... No.
Więc wszystkie te serie regionalne mają trochę inną nazwę, tak jak na przykład tu jest Euroformula Open, to jest ta sama seria, co kiedyś była F3 European Championship.
No to jest logiczne. Mhm.
Czyli ta seria, gdzie jeździł na przykład George Russell, Charles Leclerc w 2017-16 roku. Oni w tym startowali. To jest tak naprawdę to same chassis, tylko oczywiście jest zupgrade'owane i tak dalej, jest inny silnik.
Mhm. No.
Ale ogólnie wniosek jest taki, że oprócz FIA F3 nie może się nazywać inna seria F3. I to są auta po prostu coś pomiędzy Formułą 4 a Formułą 3. Często na przykład, tak jak w tej serii, my używamy tych samych opon co w Formule 4.
No właśnie. O opony miałem zapytać.
Więc to jest też ciekawe, bo
To są dokładnie te same opony, ten sam model?
tak, co używamy w F4, więc na przykład jeśli chodzi o performance opon, jakbyśmy dali jakieś szersze opony, lepsze opony, to znowu byśmy byli znowu dużo szybsi.
Okej. No tak, opony FIA F3 pozwalają na więcej.
Tylko FIA nie można, FIA nie może sobie pozwolić na to, że jakaś regionalna seria będzie szybsza od F3 przez politykę.
No, rozumiem. To trochę jak samochód prywatny nie może być szybszy od samochodu fabrycznego.
Więc trochę tak, więc
Kontrowersyjne.
wszystkie te serie teoretycznie są stworzone po to, żeby przygotować do kroku z autem z większym dociskiem, takim właśnie jak F3 i F2. No takie serie regionalne bardzo w tym pomagają, bo performance auta jest trochę słabszy, silnik jest trochę słabszy, moc silnika, ale sam na przykład aero package, jak mamy w Euroformule, jest bardzo, bardzo rozwinięty.
Czyli już nie muszę pytać o plany na przyszłość. Skoro jeździmy takim samochodem, to jest to... Czy wpływ na tą decyzję miały twoje ambicje i plany, czy był to wynik, nie wiem, kwestii finansowych, żeby po prostu gdzieś znaleźć miejsce wypadkowa wielu czynników?
To i to. Po pierwsze, mieliśmy parę ofert z Euroformula Open, właśnie z BVM, ale także, tak, z BVM, ale także i z Motoparku.
Z Euroformułą. Okej.
No i tu właśnie rozstrzygnęło się o kwestie finansowe. Z drugiej zaś strony chciałem bardzo zrobić jakiś krok do przodu sportowo, a tak naprawdę Euroformula Open jest jedyną taką serią, która po GB3 dałaby mi jeszcze szansę jakiegoś rozwoju. Więc w tym sezonie jakby skupiłem się na tym, żeby mocno zaadoptować się do dużego już aero, żeby umieć być w stanie wykorzystać cały potencjał. No i w przyszłości cel jest taki, aby pominąć Formułę 3 i wskoczyć od razu do Formuły 2.
No. Masz wszystko, co potrzeba. <laughs> Poza budżetem.
Teoretycznie poza budżetem, bo jest bardzo, bardzo duży, no ale...
Poza budżetem. Dlatego to w nas spoczywa odpowiedzialność, żeby promować takie młode talenty, no i dać im szansę, bo naprawdę twoje tempo jest niesamowite. Doskonale oglądało mi się twoją rywalizację podczas tego pierwszego wyścigu. Świetnie oglądało mi się, jakie tempo prezentowałeś w Portiamo. No, masz wszystko, co potrzeba, żeby po okresie wprowadzenia i nauczenia się samochodu no, wejść w tą rywalizację w wyższej kategorii.
No tak, znaczy jest jeszcze dużo, dużo jest jeszcze przede mną, bo cały czas nie znam do końca tego auta.
No, wiadomo.
Nie miałem żadnych testów pomiędzy wyścigiem na pierwszej rundzie, a tutaj. Przed pierwszą rundą miałem jeden dzień testowy tylko, więc cały czas coś odkrywam. Tak naprawdę nowa sesja to jest cały czas jakiś nowy experience. Nie jadę też z teamem, który dominował przez ostatnie lata. Takim teamem jest Motopark. My jesteśmy bardziej takimi outsiderami i próbujemy zakończyć te wszystkie lata dominacji Motoparku. Więc to nie jest łatwe, bo mają więcej aut. Oni rządzą tą serią, nie? Więc...
Jasne, rozumiem. W garażu chyba zrobiło się cicho. Podejdziemy na chwilę jeszcze do samochodu i zobaczymy, czym się ścigasz.
Wiesz, że mój brat ma na imię Antek? Hmm?
No? Też się ściga?
Rallycross.
A ma taką zajawkę? Wow, ciekawe.
Rallycross, crosskarty, coś takiego bardziej ciągnie.
Super, też fajne. Takie wyścigi rajdowe.
No, zobaczymy. No.
Dobra.
Póki czerpię z tego przyjemność, to spoko.
Wcześniej już zrobiłem takie przebitki na ten samochód, ale samochód był wtedy jeszcze obudowany. Teraz wygląda lepiej. <laughs>
<laughs>
W takiej formie pewnie nie jest taki szybki. Kilka informacji o danych technicznych.
Można. Tak, dobra, czyli auto chassis Dalary, silnik tu jest z Toyoty Yaris GR, czyli 1.6 trzycylindrowy turbodoładowany.
O! To jest naprawdę ciekawostka. Nie miałem pojęcia, że to...
Właśnie w większości tych serii takich aut jednomiejscowych w fazie takiej regionalnej czy Formuły 4 Używane są często silniki po prostu z aut drogowych, nie? Tylko na przykład podrasowane i trochę inaczej. Fani motorsportu nazywają to car porn.
Jak?
Car porn.
Carnport, to tak, no. <laughs> Nie tylko w motorsporcie, generalnie jeżeli chodzi o środowisko petrolheadów.
Tak.
Właśnie mówiliśmy o tym, że jest tutaj silnik z Toyoty Yaris GR, we Freka jest silnik 1.8 Turbo też z Renault.
Tak.
To wszystko ma się przełożyć na to, żeby to było relatywnie tanie.
Tak, relatywnie tanie i takie same dla wszystkich.
A nie jest. No to jest najbardziej istotne, nie? I
Ale prawda jest taka, że to nigdy <laughs> nie będzie tanie, bo tutaj tyle, ile jest komponentów, nawet karbonowych, jakichś tytanowych i tak dalej. Chyba ostatnio wyliczaliśmy, że auto teoretycznie jak chcesz kupić, którego się nie da kupić, ale to auto kosztuje około 1-2 miliona złotych.
trochę droższe niż gokart. <laughs>
Więc ceny są gigantyczne.
A ile lat trzeba było jeździć w gokartach, żeby do tego wsiąść? Jeździsz od 5 roku życia, masz lat 19.
Tak. Czyli jeździłem przez tak naprawdę 13 lat gokardami.
13 lat w gokartach.
Tak na wysokim poziomie około 6-7 lat jeździłem w gokardach, czyli we Włoszech, Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata. No ale motorsport im wcześniej zaczniesz, tym jest trochę łatwiej. Z drugiej zaś strony trzeba mieć kasę, żeby zacząć.
Właśnie, a propos, możesz mi teraz powiedzieć jako mnie, jako ojcu niespełna pięciolatka, który ma zajawkę, czy masz jakiś protip? Nie, może nie tyle dla młodych zawodników, bo oni chyba jeszcze nie skumają, co dla młodych, młodych rodziców, którzy myślą o tym, żeby pokierować karierą syna i puścić go w sport samochodowy, a nie piłkę nożną.
Inaczej. Myślę, że pogadamy też o tym na osobności.
<laughs>
Bo mam parę przemyśleń, ale no jest to ultra ciężkie. Musi po pierwsze mieć dziecko ultra pasję do tego,
Tak, oczywiście, to w ogóle bez pasji to nie ma co inwestować coś na siłę, bo finalnie skończy się na tym, że wyda się kilka milionów, a jak nie jesteś po prostu bez pasji, nie możesz być najlepszy, a jak nie jesteś najlepszy, to ta cała kasa pójdzie się palić.
ale tak. Trochę tak, z drugiej zaś strony motorsport cały czas na przykład w Polsce jest bardzo ciężko dostępny. Nie ma dużej ilości torów, nie ma jakichś szkółek kartingowych, na torach zewnętrznych na przykład, więc ciężko naprawdę w Polsce o to, żeby zacząć karierę jakichś młodych, dobrych kierowców.
To tak. No z prawdziwego zdarzenia, no. No tak, z tego też, no.
Dlatego większość dzieciaków w wieku, tak jak na przykład ja, 8-9 lat, leci do Włoch i zostają tam, bo tam jest najwyższy poziom. Z drugiej zaś strony trzeba gdzieś zacząć, bo inaczej jakby każdy mówił, że no to nie ma sensu, bo muszę lecieć do Włoch, bo to dużo kosztuje, to by nikt się nie ścigał.
Ale, no. No.
Więc
Jestem w stanie to zrozumieć.
Motorsport jest ciężko dostępny, jest bardzo drogi, ale jak jest jakakolwiek okazja, żeby zarazić nawet takiego młodego człowieka całym tym środowiskiem, jak to wygląda, to i tak szak jest dużo, bo na kierowcy, tak,
Tak, bo mało osób w ogóle rozumie, czym tak naprawdę motorsport jest i jak bardzo jest rozwijający, nie?
bo kierowcy to jest dosłownie minimalna frakcja całego wszystkiego, co się dzieje wokół sportu.
Mówiliśmy, że w Polsce jest trudno, ale jesteśmy w Belgii na świetnym weekendzie, na świetnych wyścigach, no a widać, że na trybunach za wielu kibiców nie ma, mimo tego, że nawet nie trzeba tutaj było na ten weekend kupować biletów. No z tego też powodu bardzo trudno jest znaleźć też sponsorów.
I ciężko, tak, bo ciężko budować opinię i swoją renomę, markę, gdzie nie ma dużego zaplecza za tobą. A w seriach właśnie takich juniorskich, gdzie to jest bardzo ważne, ten following ludzi z zewnątrz nie jest tak duży. Bo ludzie się skupiają na tym, co jest najlepsze, nie najfajniejsze, czyli Formuła 1.
No.
Tylko ile jest ludzi poniżej tego poziomu.
No tak. Dokładnie. I tam się zarabia, a prawda jest taka, że w większości w motorsporcie to, nie wiem, 95% zawodników, którzy rywalizuje w sporcie samochodowym, to samemu musi za te wyścigi płacić. Dobra. O motorsporcie mógłbym gadać długo, ale po pierwsze będę miał za długi materiał, a po drugie nie chcę ci też zajmować czasu. Wielkie dzięki. Teraz mogę tylko zapowiedzieć, że mamy jeden pomysł na jeszcze jedną wspólną akcję, która mam nadzieję, że uda się w lato.
Okej?
Wakacje?
Czyli...
Cii. Wycinamy.
Sorry, no, nie mówiłem tego, nie mówiłem tego.
<laughs> Już.
Symulatory, symulatory.
To już jest wycięte.
<laughs>
I liczę, że to się uda. Zobaczymy. W tym momencie dziękuję.
Wielkie dzięki.
Wielkie dzięki. Życzymy powodzenia i wspierajmy polskie talenty.
Wielkie dzięki, do usłyszenia.
Powodzenia. O jacie.
Jeszcze puchar jakbyś chciał podtrzymać.
Ale sztos. <laughs> O. To tutaj jeszcze tak wspólnie na do widzenia. Poczekaj, obróć, obróć ten puchar.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a Guide all the lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
No i to by było na tyle, najmilsi, z naszego sobotniego wyjazdu na International GT Open, i Euroformula Open, i Freka, i GT Cup.
Une seconde maintenant, ils sont dans les échappements. Hein. La numéro 7 et la numéro 53 à l'issue de 4-5 minutes de course.
Kolejna wizyta na Spa, kolejna wizyta pełna emocji, pełna wrażeń, jak każda zresztą z tych naszpikowanych sportem samochodowym.
Ils sont roue dans roue. Il reste qui ouvre la porte à Gonzalo Fernandez. C'est cette track ici en tête de cette course.
Serdecznie zachęcam Was do subskrybowania tego kanału. W oczekiwaniu na kolejne materiał klikajcie dzwoneczek i zostawcie komentarze.
Alors, on doit prendre des bâtons hein, du côté de Gonzalo Fernandez et de Lars Lavergne qui a fait demi-tour de nouveau, maintenant et qui est dorénavant en deuxième position de cette course.
Mówcie, co się Wam podoba, co nie. Chcę się rozwijać, więc chcę opierać się na Waszej opinii i na tej podstawie robić coraz lepszy content. Tymczasem wielkie dzięki za cierpliwość, za to, że oglądaliście do końca. Kawa w drogę i ruszamy do domu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!